Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie na karcie dnia, na karcie, która nam ma powiedzieć, co dzisiejszy dzień, moi drodzy, może nam wnieść, co może nam przynieść. Słuchajcie, z lekkim takim ubawieniem tasuję te karty, dlatego że bodajże w dniu wczorajszym, robiąc dla Was czytanko, co musicie wiedzieć, dla ryby bodajże był przekaz, na sto procent był przekaz, no bo jaka taka reakcja była, a żeby, że do ryby zmierza jakaś fascynacja, jakaś miłość, jakieś zauroczenie kimś. Rozmawiając właśnie tutaj z jednym panem spod znaku ryb, powiedziałam mu to, a <laughs> on zaśmiał się i mówi: Magda, daj spokój, ja ledwo na oczy widzę, a ty mi mówisz, że ja mam tutaj kogoś wypatrzeć, że ja mam tutaj kogoś dostrzec i jeszcze może mieć maślane oczy, jak ja ledwo na oczy widzę. No i tak sobie pomyślałam, to po cholerę ja te karty kładę, jeżeli tutaj kuźwa wszyscy są ślepi, moi drodzy, mam nadzieję, że chociaż nie głusi. E, dobra, słońca, to tak mm, takim miłym wstępem e, Wam tutaj to po prostu przekazuję, bo dosyć śmiesznie to, słuchajcie, zabrzmiało. E, natomiast my sobie sprawdzimy, kochani, co też dzisiejszy dzień chce do nas e, przynieść, wnieść. I zaczynamy oczywiście skarby po kolei od baranka. <clears throat> Jeżeli chodzi o barana, moi drodzy, macie kartę tutaj mówiącą o tym, że dzisiejszym dniem zawładnie pieniądz. Nie wiem w jakim względzie, czy bardziej w kwestii oszczędności, czy tego, że do Was przyjdzie, czy dlatego, że będziecie chcieli je wydać na coś i ten dzisiejszy dzień będzie tym podyktowany. Aha, dobra, muszę w coś zainwestować, muszę coś kupić, nie wiem, muszę coś zaplanować, żeby coś kupić. Czy też tudzież sytuacja taka, że do Was wpłyną jakieś pieniążki albo wpłynęły i Wy czujecie teraz stabilizację finansowo-zawodową bardzo mocno i bardzo tutaj konkretnie. E, oprócz tego, moi drodzy, jakieś stosunki pomiędzy Wami a Waszymi najbliższymi osobami, takim bardziej w kwestii rodziny, mąż, żona, słuchajcie, nie wiem, tam ojciec, matka i tak dalej, mogą odegrać dzisiaj jakąś rolę. Być może właśnie z tą rodziną się dzisiaj spotykacie. Nie wiem, czy też umówiliście się, idziecie do nich, tak? Być może macie to umówione spotkania nie tyle, że na dzisiaj, ale ogólnie, bądź będziecie jakieś sprawy przemyślać z tym związane. Ale karta rodziny również się tutaj pokazuje. Aczkolwiek ja tak bardziej czuję to pod kątem kasy, kochani, że kasa odegra tutaj jakąś rolę. Jaką to tam już nie wiem, barany, dajcie znać. No i teraz byczek. <clears throat> Jeżeli chodzi o byka, moi drodzy, macie tutaj kartę mówiącą o wyznawaniu emocji, o wyznawaniu uczuć, o cieple, które ktoś kieruje w stosunku, kochani, do byka. No, słuchajcie, ja tam nie powiem, że nie. Proszę bardzo, można, że tak powiem, przychodzić. Można tutaj oczywiście jak najbardziej, e, słuchajcie, te uczucia wyznawać. No ja nawet sama jako byk powiem, no w sumie dobra, niech będzie, niech będzie.
Bynajmniej widać tutaj kogoś, kto te uczucia do Was idzie z tymi uczuciami, deklaruje Wam te uczucia, daje Wam, innymi słowy, moi drodzy, swoją miłość. Emocje, które w Waszym kierunku są kierowane. Oczywiście, jeżeli to nie jest, jeżeli to jest karta osobowa czyjaś, może też tak być, że byk sam w sobie będzie ciepły, serdeczny, słuchajcie, emocjonalny, będzie te serce na dłoni wszystkim chciał dawać, tak? Będzie sam chciał pokazać swoje wnętrze, swoje serce i to, jak bardzo kocha. Jakieś radosne wiadomości, nie tyle, że od Zenka i od Kaśki, bo mogą oczywiście być, ale nie tylko, mogą Was dzisiaj, moi drodzy, emocjonalnie ucieszyć. <clears throat> Co zmierza do bliźniąt? Jeżeli chodzi o bliźnięta, moje drogie bliźnięta, Wy dzisiaj bardzo dużo energetyki, takiej pozytywnej, mocno wibracyjnej macie w sobie. Jeżeli to jest Wasza karta osobowa, którą tutaj widzę, to może się to objawiać sytuacją, w której po prostu wytyczacie sobie pewnego rodzaju zadania, pewnego rodzaju cele, realizujecie je i macie do tego ogromny zapał i ogromną energię. Więc moi drodzy, wszystkie plany, które byście dzisiaj sobie nie wytyczyli, <clears throat> spokojnie dacie radę przez to przejść. Widać Was też taki ogromny potencjał i pasję. Albo do czegoś, albo do kogoś, moi drodzy. Gdzieś chcecie się cholernie komuś podobać. To bardziej tutaj oczywiście, jak i do panów, i do kobiet mogę powiedzieć, ale gdzieś chcielibyście wzbudzić czyjś zachwyt, podziw, podobać się komuś, wzbudzić zainteresowanie swoją osobą. I moi drodzy, jeżeli coś takiego byście chciały, to macie szansę, aby tak się właśnie stało. Raczek. Jeżeli chodzi o raka, uu, <laughs> u raka, moi drodzy, coś definitywnie się kończy, ale tak już wiecie co, z przytupem, to znaczy koniec i basta, tak? Nie ma już tutaj powrotów, nie ma tutaj jakichś, słuchajcie, kombinacji alpejskich, żeby coś na nowo pobudzać do życia. Bardziej widzę jakiś etap kończenia czegoś z jakimś zadaniem, człowiekiem, z sytuacją definitywnie. Jednocześnie też rak potrzebuje w swoim życiu transformacji, bardzo głębokiej transformacji, zmiany, słuchajcie, totalnej i całkiem możliwe, że pewnego rodzaju zmiany będziecie chciały wprowadzać. Będziecie chciały, żeby coś się odmieniło, żeby coś zaistniało w inny sposób, żeby sytuacje jakieś potoczyły się całkowicie odmiennie niż toczyły się dotychczas. Nie będziecie chciały wracać do jakiejś negatywnej przeszłości, nie będziecie, słuchaj, dawały tutaj już jakiejkolwiek pięćdziesiątej ósmej szansy na coś. I krótko mówiąc, powiecie, teraz wszystko potoczy się zupełnie inaczej na moich warunkach. Transformacja życia, zmiany, ale i też jednoczesne kończenie, drogie raki, z czymś. <clears throat> No dobrze, a co do lwa zmierza?
A jeżeli chodzi o lwa, moi drodzy, wy jesteście bardzo mocno skupione na pracy, na pracy, na finansach, na obowiązkach zawodowych, które mogą w większości dnia spędzić Wam, że tak powiem, Wasz czas, który macie. Widać tutaj bardzo mocno takie skupienie się na zadaniach, które są przed Wami. Mogą być od strony zawodowej, jak najbardziej tak, ale też niekoniecznie. Może to być skupianie się na Waszym życiu oczywiście, na takim poczuciu gdzieś planowania czegoś, inwestycji w czegoś, bo mamy tutaj mimo wszystko pieniądze, moi drodzy. I gdzieś tutaj być może w tym zakresie wiele lwów po prostu ten swój czas spędzi. Jednocześnie też możecie coś otrzymać, możecie coś zyskać, mo- możecie poczuć jakieś bezpieczeństwo czy stabilizację w czymś, takie mocne ugruntowanie, albo ogólnie dzień będzie taki właśnie mocno przyziemny, bez jakichś takich, słuchajcie, uniesień, jakichś takich nie wiadomo czego, tylko taki stateczny, spokojny, bezpieczny dzień, mocno ugruntowany, uziemiony, moi drodzy, z poczuciem tego, że wszystko jest jakoby dobrze, dostajecie coś, otrzymujecie coś, moi drodzy, i poczujecie dzięki temu właśnie to bezpieczeństwo, którym, o którym mówię. A co zmierza do panny? Jeżeli chodzi o pannę, wiadomości. Być może czekacie za przesyłkami, paczkami, kurierami, wiecie, o co mi chodzi, jakimiś wiadomościami, nawet drogą, słuchajcie, online, czy też poprzez jakieś telefony, czy przez coś. I ta wiadomość do Was nadchodzi. Wiadomość, paczka, list, co by to nie było. Widzę tutaj dostawcę wiadomości, która przychodzi do panny. Panna ją otrzymuje. Względnie alternatywnie, moi drodzy, może tak być, że to Wy przez dłuższe jakieś namyślenie się z jakiegoś tam tematu, czy też co macie zrobić, jak zrobić, po przemyśleniu tego decydujecie się wysłać do kogoś wiadomość, decydujecie się z kimś porozmawiać, być może umówić się, ciężko mi jest powiedzieć, ale dostarczacie komuś to coś, o czym mówię. Alternatywnie ktoś idzie z tym wszystkim w Waszą stronę. Co zmierza do wagi? <clears throat> Jeżeli chodzi o wagę, słuchajcie, czas bardzo dużego komfortu. Zyskujecie coś i chcecie dbać o siebie. Nie o kogoś, nie o jakieś tam, powiedzmy, no nie wiadomo, jakieś inne sprawy, tylko zabieracie się za porządki w swoim życiu i o zadbanie w pewne sprawy co, co, dotyczące Was. Bo ja Was widzę w takiej karcie, mam wszystko. Czujecie komfort, macie to, czego chciałyście. Dbacie w tym momencie, bo to jest taka karta, słuchajcie, mówiąca ja i tylko ja. Ja nie mam tutaj rodziny, męża, żony i nie wiadomo kogo po drodze. To jest jakby taka karta mówiąca zadbaj, wago, wreszcie o siebie. Pomyśl raz w życiu o sobie, a nie o wszystkich, z pominięciem siebie samej.
I tutaj waga tak jakby, słuchajcie, w dniu dzisiejszym właśnie w taki, słuchajcie, klimat wpadła. Myślenia wreszcie kategoriami i ja też muszę się w czymś czuć dobrze, ja chcę zadbać o siebie, ja tutaj w pewien sposób będę, czy będę myślała, czy myślał właśnie w takich kategoriach. Macie po prostu opcję dobrobytu i myślenia o sobie. No, może, kochani, coś otrzymacie, dostaniecie, kupicie, co Was też ucieszy. Co zmierza do Skorpiona? Jeżeli chodzi o Skorpiona, wiadomości drogą internetową, które się posypią jak błyskawica. Ach, no, także będzie już dobrze, już będzie dobrze. W każdym bądź razie, moi drodzy, no bo tak wiecie, no mówię dobrze, dobrze, bo oczywiście być może ktoś czekał za tymi wiadomościami i one tak słabo coś szły. No to, moi drodzy, to przyspieszy. Tutaj występuje potok wiadomości, które tutaj wysyłacie pomiędzy sobą a jakąś tam osobą. Oczywiście wiadomości po necie, oczywiście wiadomości po mailach, moi drodzy, czy też telefonach, to mam bardziej na myśli. Nie widzę tutaj spotkań online, czyli twarzą w twarz, tylko właśnie takie, powiedziałabym, wysyp pewnego rodzaju wiadomości, które mogą być mocno rozwijające w danym zakresie. Dlatego, że ja tutaj widzę jakby przekształcanie się w coś dobrego, pięknego, coraz piękniejszego. Więc będziecie raczej z tych wiadomości, kochani, bardzo zadowoleni. Co zmierza do Strzelca? Jeżeli chodzi o Strzelca, kochani, jest tutaj całkowity pat. Sytuacja zakończenia czegoś, co Wam nie służyło. Nie wiem, co Strzelcowi nie służy, czy nie służyło, ale moi drodzy, z całą pewnością, no, siedzenie z dziesięcioma, słuchajcie, mieczami w plecach zbyt komfortowe dla nikogo na pewno, kochani, nie jest. Coś Was mogło mocno dobijać, powiedziałabym przytłaczać, sprawiać sytuację niemożności ruchu w jakąkolwiek stronę. To nie jest dobra energia dla żadnego znaku, nie tylko nawet dla Strzelca. I moi drodzy, oczywiście może tak być, że co niektórzy po prostu w tej energii zostaną. Bo to jest karta oczywiście dziesiątki, bardzo często mówiąca o zakończeniu już tego wszystkiego. Strzelec ma czegoś serdecznie dosyć i nie ma ochoty być przybity przez resztę życia i kończy to definitywnie, ale mogą też być takie strzelce, które jeszcze nie zdobędą się na siłę i gdzieś jakieś sprawy je przytłoczą, przygniotą albo już są przygniecione i przytłoczone i strzelec w tej pozycji już jest od dłuższego czasu albo będzie od dziś. Przytłoczenie czymś. Do takiego stopnia, że nie macie, kochani, na coś siły. Ale radą z tej karty jest to, zakończ to. Jeżeli coś tutaj faktycznie nie jest rozwijające do ciebie, to czas to wreszcie zakończyć. <clears throat> Co zmierza do koziorożca? Do koziorożca, moi drodzy, zmierza karta bardzo mądrej kobiety, to znaczy kogoś, jeżeli to jest wasza karta osobowa, to, moi drodzy, czas wreszcie tutaj zacząć myśleć i podejmować kluczowe decyzje, opracować plany, opracować strategię, więc to jest dzień Um, koziorożce bardzo mocno analityczny, bardzo mocno skupiający się, słuchajcie, na pracy głową, a nie sercem, nie sentymentami, nie jakimiś tam dyrdymałami, tylko, moi drodzy, czas tutaj zwyczajnie pomyśleć i skoncentrować się na czymś, opracować dalsze jakieś kroki i tego typu rzeczy. Jeżeli to nie jest Wasza karta osobowa, być może macie styczność dzisiaj z jakąś urzędniczką, prawniczką, adwokatem, lekarzem, e, moi drodzy, księgową, urzędnikiem, ale taką dosyć świecie, taką, mm, taką babą, e, czy też oczywiście mężczyzną, który sobie w kaszę nie da nadmuchać, <laughs> moi drodzy, bo to jest tego typu energia. Co zmierza do wodnika? Jeżeli chodzi o wodnika, czas poświęcony rodzinie, ognisku domowemu, ale i też spotkaniom, randkom, rozwijaniu relacjom, związkom i tego typu rzeczom. Także wodniki, Wy tutaj dosyć pięknie spędzacie czas, powiedziałabym, z osobami, które są Wam bliskie, które kochacie. Randkujecie, spotykacie się, moi drodzy, gdzieś celebrujecie jakieś, być może świętujecie jakieś rzeczy, bo też taka tutaj jakby informacja z tej karty płynie. Bardzo często widzę tutaj zaręczyny, oświadczyny, więc nie wiem, czy akurat dzisiaj ktoś się będzie oświadczał, czy zaręczał, ale może chociaż o tym myślicie. <clears throat> Może gdzieś tam przyszłościowo, gdzieś tam wyobrażacie sobie jakieś pewne wasze dalsze życie z ową osobą, czy też nawet podejmujecie rozmowy w tym, kochani, zakresie. Może coś wspólnie razem chcecie stworzyć, zamieszkać, tak? Ta karta również to będzie nam, moi drodzy, pokazywała. Kontakty towarzyskie na perfekcyjnym poziomie. A co zmierza do ryby, która jest ślepa i nie chce już niczego zobaczyć? Słuchajcie, no zmierza rozkwit, yy, zmierza rozkwit, yy, pielęgnacja siebie, więc może tutaj właśnie te ryby, które, kochani, ledwo na oczy widzą yy, i mówią: Magda, daj spokój, bo ja ledwo na oczy widzę. Może tutaj trzeba, kochani, zadbać troszeczkę o siebie, troszeczkę rozkwitnąć, upiększyć się, <clears throat> bo mam tutaj kartę pokazującą bardzo mocno sytuację, w której wy, drogie ryby, powinniście troszeczkę pielęgnować siebie, powinniście rozkwitnąć, powinniście w pewien sposób gdzieś, słuchajcie, zrobić coś dla siebie, by poczuć się lepsze, piękniejsze, cudowniejsze, tak? Wiecie, o, o co mi chodzi? No tak troszeczkę, kochani, nie wiem, włosy przeczesać, ubrać się jakoś, słuchajcie, wyjść troszeczkę do ludzi, nie wiem, poczuć się dobrze we własnej skórze. Widzę też Was mocne i twarde decyzje, które być może co niektóre drogie ryby musicie, po, musiałyście podjąć i już je podejmujecie. Macie twardy grunt pod nogami, jesteście pewne tego, co chcecie zrobić, jak to chcecie porealizować. Czujecie się w pewien sposób dzięki jakimś pewnym rzeczom, jakiemuś dobrobytowi, który do Was przyszedł, albo jakiejś dobrze pomyślnej sytuacji, która się dobrze rozwinęła, bardziej stabilne i bardziej mocne. <clears throat> Ale weźcie pod uwagę to, co powiedziałam. Zróbcie coś dla siebie, upiększcie się, rozwińcie się, rozkwitnijcie. Wiosna idzie, drogie ryby, wiosna.
<laughs> No dobra, słońca, słuchajcie, tyle ode mnie, przynajmniej na ten moment. Ja wszystkim oczywiście życzę przecudownego dnia, skarby moje, no i do usłyszenia next time. Buziak.